Ta inwestycja to jest część szerszego zadania, które obejmuje przebudowę zieleni w mieście. Jest parę zadań. To zadanie konkretnie to jest około milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego osiemdziesiąt pięć procent jest dofinansowania ze środków unijnych. E, obejmuje jakieś trzy tysiące metrów kwadratowych. E, nasadzonych jest tu około stu, ponad sto drzew, e, około siedmiu tysięcy krzaków, bylin. Tra-, trawa jest nasadzona na powierzchni tysiąca, około półtora tysiąca metrów, z tego w tym jeszcze, poza tym jeszcze jest łąka kwietna około siedemset metrów. No oczywiście zabruki, chodniki, oświetlenie LEDowe, eko-, ekologiczne, e, miejsca parkingowe.
Czy te fontanny będą działać przez cały czas?
Tak, no to jest kwestia włączenia, wyłączenia. No, przez zimę tak jak zazwyczaj są wyłączane, no tak jak normalnie tutaj myślę w okresie tym od kwietnia do września, października to będzie odczynne.
Proszę bardzo.